Dzisiaj będę mówiła o terapii dzieci, o powrocie do szkoły. O, widzę, że się już ktoś pojawia. Gdyby były jakieś problemy ze słyszalnością, to proszę dajcie znać. Proszę też wszystkich chętnych do zadawania pytań. Przejrzę potem sobie to, co będziecie pisać na czacie i postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. Nazywam się Joanna Czarny, jestem terapeutką terapii czaszkowo-krzyżowej, terapii traumy i dyrektorką szkoły Europejskie Centrum Terapii, gdzie uczymy między innymi terapeutów kranio. O, bardzo dziękuję, Beata, tutaj za informację, że mnie dobrze widać i słychać. Dzisiaj drugi dzień szkoły, drugiego września, zaczyna się cały początek roku szkolnego i dzieci, które wracają do szkoły, mierzą się z tymi samymi sprawami, którymi, którymi się mierzyły rok wcześniej, dwa lata wcześniej, a te dzieci, które dopiero pierwszy raz do pierwszej klasy w tym roku się dostały, z zupełnie nowymi problemami. Chciałam powiedzieć, że to jest taki czas, kiedy się pojawia bardzo dużo w gabinecie rodziców z dziećmi. Ten trend pojawia się już właściwie w sierpniu, kiedy rodzice wiedzą już, czego się spodziewać, co się będzie działo z dzieckiem, ponieważ mają już doświadczenia lat poprzednich, jak dziecko reagowało na początku szkoły i chcą się zabezpieczyć, a właściwie dziecko wesprzeć i zabezpieczyć przed pewnymi trudnościami, które się mogą pojawić. Druga rzecz niezwykle ważna, szczególnie z moich obserwacji, kiedy mam w gabinecie rodziców i dziecko, to że rodzice sami mają pewne obciążenia związane ze szkołą, pewne napięcia z ich własnej historii i tymi napięciami też obciążają dzieci. Czasami wygląda to w ten sposób, że widać, że to przede wszystkim mama na przykład bardzo źle wspomina początek roku szkolnego i nie lubiła chodzić do szkoły. I teraz, kiedy dziecko idzie do szkoły, to po prostu mama jest już tak spięta za dziecko, że dziecko siłą rzeczy odbiera to pole napięcia, to pole po prostu informacyjne, nie jest na to obojętne. No i siłą rzeczy mogą się też pojawić problemy napięciowe u dziecka, które po prostu odbiera to, co się dzieje w rodzinie. Ale nie zawsze tak jest, nie chcę tutaj generalizować, chcę tylko powiedzieć, że to, co czują rodzice z własnej historii, jest bardzo istotne i ma wpływ bezpośredni na to, co dziecko też przeżywa.
W tej chwili mamy taką ciekawą sytuację, że jesteśmy w trakcie pandemii, która nie została oficjalnie ogłoszona, że się już zakończyła. Wobec tego dzieci przychodzą do szkoły w pewnych obostrzeniach i też z dużą niepewnością, jak to się wszystko skończy. Wszyscy wiemy, że rok temu z dużym entuzjazmem rozpoczął się rok szkolny, a później dosyć szybko się zakończył w sensie chodzenia dzieci osobiście do szkoły i było bardzo długo, bardzo długo były te zajęcia online. W tej chwili jest też duże napięcie z tym związane. Ja jako dyrektorka szkoły dostaję również te same informacje, które, które dostają dyrektorzy szkół publicznych i jest tam bardzo dużo takiego też napięcia, bym powiedziała, z poziomu ministerialnego. Dużo różnych obostrzeń, które jak wiadomo po prostu nie zawsze są realne do zrealizowania w szkole, na przykład żeby dzieci stosowały dwumetrowy dystans od siebie. To jest po prostu kompletnym absurdem. No ale myślę, że większość dzieci się tym nie martwi, bardziej się tym martwią dorośli, kadra szkoły i rodzice. <clears throat> Jakie dzieci najczęściej mają problemy na początku szkoły? Więc są to problemy przede wszystkim związane ze zmianą, czyli powiedzmy, że w czasie wakacji dziecko było zrelaksowane, odpoczywało, było w znanym sobie otoczeniu rodziny czy przyjaciół i tak dalej. Po czym przychodzi do szkoły, gdzie... Muszę się trochę odsunąć, bo tutaj świeci na mnie okno, gdzieś słoneczko. Przychodzą do szkoły i te warunki są inne. Dzieci, które mają słabszy układ nerwowy, w ogóle słabo reagują na zmiany i taka drastyczna zmiana z powrotem wdrożenia się w ten kierat, można powiedzieć, szkolny, czy ten taki harmonogram szkolny, może powodować pewne napięcia i może po prostu powodować, że dziecko w pewnych obszarach sobie nie daje rady. Jeśli do, dodatkowo do tego jest taka zmiana znacząca, na przykład zmienia się wychowawczyni w klasie, albo zmienia się szkoła, bo dziecko się przeprowadziło, albo jest to pierwsza klasa, albo jest to na przykład czwarta klasa, które to są, wiadomo, że to są takie większe zmiany w czasie szkoły podstawowej, to, te, to, to dodatkowo jeszcze obciąża układ nerwowy dziecka. W czasie pandemii dzieci sobie różnie radziły w czasie tych zajęć online i trzeba powiedzieć wprost, że dla niektórych dzieci było to zbawienne i naprawdę dobrze to zniosły, a wręcz poprawiły się ich wyniki w nauce. Ale były dzieci, które bardzo, bardzo ciężko to znosiły, to, że były w izolacji, to, że nie miały stałego dostępu codziennego do swoich rówieśników, to po prostu wpływało i na ich oceny, i na ich w ogóle funkcjonowanie.
Więc to, z czym się teraz pojawiają rodzice, to są zwykłe, zwykle problemy takie adaptacyjne największe, że dziecko po prostu nie jest w stanie, na przykład ma duże trudności, żeby ponownie wejść w grupę rówieśniczą i to bardzo mocno je obciąża. Albo są to takie problemy, że nie będzie sobie potrafiło poradzić, że jednak te lekcje online były, kiedy dziecko było, miało ograniczoną ilość bodźców dookoła siebie, to, to jakoś szło, a teraz znowu może być problem. Ponieważ to, co się dzieje w szkole, to jest przede wszystkim, oprócz tego, że oczywiście dzieci mogą społecznie się rozwijać, bo mają bardzo dużo po prostu kontaktów z innymi i uczą się tego funkcjonowania społecznego, które jest po prostu niezmiernie ważne dla dobrego funkcjonowania naszego układu nerwowego. Musimy mieć kontakty społeczne. Ale w szkole też jest olbrzymia ilość bodźców. Jest dosyć głośno, dzieci w klasie też jest dużo, więc dużo się dzieje. Do tego dochodzi obciążenie, że dziecko się musi czegoś uczyć, musi spełniać pewne wymagania, podążać za programem i tak dalej. Musi być w kontakcie z nauczycielami, których lubi, nie lubi, z którymi się lepiej czuje, gorzej czuje. I to wszystko, ta ilość bodźców po prostu zalewa układ nerwowy dziecka, jeśli jest on słabszy, bo mówię tutaj o dzieciach, które wymagają terapii, czy po prostu są potencjalnymi pacjentami czy klientami różnego rodzaju terapii. Ta, po prostu układ nerwowy dziecka sobie z tym nie radzi. No i co się może dziać? Najczęstsze problemy są to problemy ze snem, są to problemy z takim bardzo dużym napięciem fizycznym w ciele, które jest spowodowane właśnie napięciem w układzie nerwowym. Czyli dziecko ma spięte mięśnie, ściśnięty brzuch, nie jest w stanie się rozluźnić, nie, w żaden sposób się nie jest w stanie zrelaksować. Dużo czasu zajmuje, zanim dziecko właśnie odpuści to napięcie i rodzice chodzą i do fizjoterapeuty, i do osteopaty, i na różnego rodzaju rehabilitacji. To niestety niewiele daje, ponieważ to napięcie nie idzie bezpośrednio z mięśni, tylko idzie z układu nerwowego. Najpierw jest napięty układ nerwowy, a potem się spina całe ciało. Więc to może powodować trudności ze snem, z takim po prostu wyłączeniem się na koniec dnia i tego jest bardzo dużo. Może też to powodować różnego rodzaju problemy gastryczne, ponieważ jeśli mamy ściśnięte organy wewnętrzne w brzuchu, no to albo się pojawiają zaparcia, albo rozwolnienia, dzieci słabo jedzą, nie chcą w ogóle jeść, także to i to też jest właśnie wtedy na tle nerwowym.
Różnego rodzaju, bym powiedziała, takie nieradzenie sobie z emocjami, czyli dzieci się stają bardziej nerwowe, a przez to bardziej gwałtownie reagują na nawet wydawałoby się różnego rodzaju dobre rzeczy, czyli emocje i te, i te pozytywne typu szczęście czy radość i złość, gniew wywołują w dziecku po prostu bardzo duże napięcie i często dziecko wybucha w różny sposób, więc rodzice też się temu przyglądają i czasami są zdziwieni i mówią, że na przykład rozumieją, że dziecko jest zezłoszczone i głośno krzyczy, tupie i okazuje tą złość, ale jeśli dziecko na przykład się cieszy i wydaje się szczęśliwe, a dodatkowo też dużo krzyczy i, ty, i tupie, to rodzice tego nie mogą zrozumieć, że takie pozytywne emocje też mogą spowodować takie, można powiedzieć, niekontrolowane wybuchy. No prawda jest taka, że po prostu układ nerwowy może znieść pewną dawkę różnego rodzaju bodźców, i tych wewnętrznych, i tych zewnętrznych. Jeśli tych bodźców jest za dużo, to słabszy układ nerwowy po prostu sobie z nimi nie radzi i można powiedzieć, że to ten układ nerwowy zalewa. Kto jak się zachowuje w tej sytuacji, to już zależy od bardzo wielu czynników, szczególnie od pewnych wzorców, które we wczesnym dzieciństwie zostały utrwalone, ale może to powodować właśnie takie silne wybuchy, które są nie do opanowania i które są nieadekwatne do sytuacji, ponieważ może być taka sytuacja, że dziecko przeżyje coś trudnego na przykład w szkole i przyjdzie do domu i wybuchnie złością na jakąś uwagę rodzica bądź na jakąś sytuację, która w ogóle nie jest, wydawałoby się zewnętrznie patrząc na to, nie jest napięciowa. Ponieważ właśnie akurat w tym momencie dziecku się, że tak powiem, ulało. Też bardzo charakterystyczną sprawą jest to, że dzieci potrafią jakoś powstrzymać różnego rodzaju wybuchy czy okazywanie swoich różnych napięć, kiedy są w sytuacji, można powiedzieć w cudzysłowie, mniej bezpiecznej, czy nie chcę powiedzieć zagra- zagrażającej, ale mniej bezpiecznej, czyli na przykład w szkolu, w szkole czy w przedszkolu. Po czym kiedy wracają do domu i to jest ich bezpieczna przestrzeń, to dopiero wtedy dają sobie prawo do tego, żeby wybuchnąć, żeby to wszystko z nich zeszło. Większość rodziców, którzy mają dzieci na przykład w przedszkolu, to pewnie znacie takie mm, charakterystyczne zachowanie, że pani w przedszkolu mówi, że dziecko jest fantastyczne, bardzo grzeczne, usłuchane, a wraca do domu i po prostu cały dom staje na głowie. To jest właśnie ta sytuacja, że dziecko w domu czuje się bezpiecznie i w tych bezpiecznych warunkach dopiero pozwala sobie po prostu to wyrazić, co w nim siedzi. W przedszkolu czy w szkole nie pozwoli sobie na to, ponieważ są to obce warunki i nie wiadomo, jaka będzie konsekwencja tego ulania.
co tam dziecko niesie. Co jeszcze się pojawia, jakie problemy pojawiają się u mnie w gabinecie? Więc jest to tak zwana nadruchliwość dziecka. Już teraz się może rzadziej używa określenia A D H D, ale jednak chodzi właśnie o to, że dziecko nie jest w stanie się uspokoić, kręci się, biega, nie może usiedzieć. Trudności ze skupieniem uwagi, żeby poświęcić czemukolwiek więcej niż kilka minut uwagi. Dziecko po prostu musi wstać, poruszać się, poskakać, zrobić rundkę po mieszkaniu i tak dalej. Unikanie towarzystwa, czyli dziecko po prostu wraca do domu i nie chce w ogóle z nikim mieć do czynienia, nawet z rodzicami. Pojawia się też taka chorobliwa nieśmiałość, którą rodzice odbierają jako mm, taką utrudniającą w ogóle funkcjonowanie, że dziecko nie ma żadnego przyjaciela czy przyjaciółki, nie chce się z nim, nikim kontaktować, że wszelkie kontakty zewnętrzne, takie towarzyskie, społeczne po prostu budzą w dziecku lęk. No i z takich bardziej poważnych spraw to są moczenia nocne, czyli dziecko panuje nad, można powiedzieć, wypróżnieniem w ciągu dnia, a w nocy niestety, kiedy podświadomość dochodzi do głosu, się moczy. I samookaleczanie się albo ranienie. Miałam kiedyś takie dziecko, które nagryzało sobie policzek od wewnątrz i rodzice bardzo długo nie wiedzieli, że coś takiego się dzieje z dzieckiem i też później jak to wyszło, to bagatelizowali to, że dziecko po prostu tylko nerwowo sobie tam zagryza wnętrze policzka. A okazało się, że jest to po prostu taki sposób, że dziecko kiedy sobie nie może poradzić, to nie będzie się cięło żyletką czy jakimś ostrym narzędziem, ale po prostu rani się samo, po prostu gryząc sobie część własnego ciała. Akurat takie nagryzanie policzka jest niewidoczne i jeśli się bacznie dziecka nie poobserwuje, to po prostu można tego nie zauważyć, w przeciwieństwie do ran, które dzieci sobie zadają po prostu na zewnątrz ciała, na przykład na, na, na przedramionach czy na udach. Jak dzieci wspierać w tym, w tej sytuacji i w ogóle jak, jak im pomóc? Więc oczywiście, jeśli są uważni rodzice, to wybiorą się do terapeuty. Wszelkie wsparcie terapeutyczne, czy to psychologiczne, czy to terapia czaszkowo-krzyżowa, czy inne, czy terapia traumy, czy inne pomysły, jakie rodzice mają, może pomóc. Co jest kluczowe? Kluczowe jest, żeby dziecko się czuło bezpiecznie z terapeutą. Ja to zawsze powtarzam, to jest nie tylko, oczywiście, to nie tylko chodzi o dzieci, ale również o dorosłych. Jeśli nie ma poczucia bezpieczeństwa, to żadna terapia się nie wydarzy.
Więc po stronie terapeutów jest stworzenie takich warunków, żeby dziecko po prostu czuło się tam bezpiecznie, żeby miało poczucie, że jest widziane, że jest słyszane i że jest rozumiane, nawet jeśli jest to dorosła osoba i nie jest w tej chwili w szkole i nie przeżywa tego samego co dziecko. Więc ci rodzice, którzy już się wcześniej rezerwują sobie wizyty w sierpniu i we wrześniu, są to rodzice, którzy są <laughs> zapobiegliwi, którzy już mają to doświadczenie, że lepiej dziecko wcześniej zaopiekować, ponieważ naprawdę ten początek roku to jest taki kluczowy czas. Ja od lat to obserwuję, że po prostu w tym czasie jest najwięcej telefonów od rodziców z dziećmi, czyli jest to naprawdę taki istotny moment w życiu młodego człowieka. Drugi, kolejny istotny moment to jest zakończenie roku szkolnego, czyli to, co się dzieje w ciągu roku szkolnego, jeszcze w jaki sposób dziecko funkcjonuje, jest w stanie sobie poradzić z różnymi problemami, czy to, nie wiem, zbliżający się semestr, wystawianie ocen, klasówka, czy trudności w szkole z innymi dziećmi, ale ten początek roku, to wejście w tą zmianę jest po prostu, mogę powiedzieć, z mojej, mojej perspektywy i doświadczenia bardzo ważny. Więc żeby dziecko wesprzeć, to oczywiście, tak jak mówię, warto się zainteresować różnego rodzaju wsparciem terapeutycznym i sobie wcześniej je zapewnić, na przykład właśnie umawiając się zawczasu na wizyty z dzieckiem. Też warto jeszcze wcześniej, czyli przed sierpniem i wrześniem, pójść przynajmniej raz z dzieckiem takiego terapeuty, żeby zobaczyć właśnie, czy dziecko akceptuje tą osobę, czy będzie się dobrze czuło w jej towarzystwie, ponieważ samo umówienie wizyty, a potem przyjście na taką wizytę, gdzie okaże się, że no niestety nie za bardzo tutaj jest jakaś możliwość współpracy, to niewiele z tego będzie. Co rodzice mogą zrobić sami? W jaki sposób ze swojej perspektywy wspierać? No więc biorąc pod uwagę, że najlepiej funkcjonujemy, kiedy mamy dobre stosunki społeczne, kiedy mamy ten nasz układ społeczny, ta część układu nerwowego najlepiej funkcjonuje, więc trzeba by było z dzieckiem spędzać więcej czasu. Akurat w tym momencie. Ja wiem, że rodzice są zapracowani, wiem, że często mają więcej dzieci, którym należy poświęcić uwagę, ale akurat <clears throat> ten moment końca sierpnia i początku września, pierwsze powiedzmy dwa tygodnie, jest taki kluczowy, więc chodzi o takie spełnia-, spędzanie czasu z dzieckiem, nie koniecznie oglądając telewizor, ale coś razem robiąc, kiedy się jest ze sobą w bezpośrednim kontakcie. Czyli może być to wspólne czytanie książki, że na przykład mama czyta dziecku, albo dziecko czyta potem mamie, albo nie wiem, jakieś gry planszowe, wspólne spacerowanie, czyli Takie czynności, kiedy jesteśmy ze sobą blisko siebie fizycznie i jesteśmy w kontakcie werbalnym i też w kontakcie takim dotykowym możemy być, jeśli chcemy. Więc cokolwiek takiego rodzice są w stanie wymyśleć, czy jakąś wspólną zabawę, <clears throat> która może objąć całą rodzinę, nie tylko na przykład jedno dziecko jednego rodzica, tylko oboje rodziców i dziecko, albo nawet jeszcze rodzeństwo, to to będzie wspierało na pewno układ nerwowy, czyli po prostu razem w bezpiecznych warunkach przebywamy ze sobą. Pozwalamy się każdemu członkowi rodziny wyrazić, pozwalamy mu na, na to, żeby po prostu miał swoją przestrzeń. Oczywiście coś takiego jak wspólna rozmowa z dzieckiem, porozmawianie z nim o, o jego problemach też jest jak najbardziej wskazane, ale czasami takie konkretne wskazanie tego tematu. Wiem, że jest Ci ciężko w szkole, może o tym porozmawiamy. Niestety, ale nie zawsze będzie skutkowało tym, że dziecko się będzie chciało otworzyć i o tym porozmawiać. A jeśli na przykład zagramy razem w grę planszową i po prostu będziemy w takiej interakcji ze sobą, gdzie dziecko może się śmiać, może komentować, to to tonizuje jego układ nerwowy. Więc to bardzo, bardzo polecam. Dobrze jest również wprowadzić taką higienę snu i różnego rodzaju rytuały przed położeniem się spać, ponieważ sen jest bardzo, bardzo ważny, żeby dziecko po prostu mogło dobrze odpocząć również pomiędzy tymi trudnymi momentami, że tak powiem, w szkole. Jeśli dziecko jest bardzo napięte w szkole, wraca do domu i tylko częściowo uda mu się, że tak powiem, zrzucić ten, to napięcie, to potem ma dużą trudność z zaśnięciem i ten sen nie jest taki soczysty, nie jest taki konkretny. Dziecko powinno rano wstać wyspane, zadowolone, w pełni sił. Więc często rodzicom radzę, żeby wypracowali wspólnie z dzieckiem jakiś rodzaj rytuałów takich przedsennych. Czy to, nie wiem, włączamy sobie jakieś zapachowe, jakieś, są teraz takie różnego rodzaju dyfuzory zapachowe, że na przykład kładziemy się spać, mama czy tato kładą się koło dziecka, włączamy sobie jakiś taki zapaszek, który jest przyjemny dla wszystkich, albo czytamy wspólnie, albo słuchamy słuchowiska, <clears throat> albo spacerujemy przed snem. Żeby był taki rytuał, który będzie powtarzany przynajmniej przez te dwa, trzy tygodnie początku roku, żeby dziecko tak mogło spokojnie w ten rok szkolny wejść.
Dodatkową rzeczą, która na pewno wpłynie też pozytywnie na samo dziecko, jest zadbanie o spokój rodzica. Czyli tak jak mówiłam na początku, jeśli mama czy tato mają swoje własne bardzo złe doświadczenia szkolne i samo pójście do szkoły wywołuje myśl o tym, wywołuje w nich jakieś napięcia, czy przypomina im ich sytuację, to dobrze by było, żeby rodzice pomyśleli też o zaopiekowaniu samych siebie, czyli o zapewnieniu sobie samemu spokoju, dlatego że może tak być, że dziecko nie ma żadnych problemów w szkole, ale idzie do tej szkoły codziennie obciążone napięciem mamy czy taty, albo obojga rodziców. I to się może przekładać na jego zachowanie. Po prostu dziecko jest bardzo wrażliwym, takim, można powiedzieć, taką gąbką emocjonalną. Zupełnie bezwiednie po prostu z nas ściąga to, co się dzieje. I przenosi to ze sobą. Przenosi to również do swojego świata rówieśników, do swojego świata szkolnego. A wszyscy chcielibyśmy, żeby nasze dzieci jednak ten czas szkolny dobrze wspominały, żeby miały tam dobre kontakty. Szkoła w Polsce jest jaka jest, wszyscy wiemy, więc dobrze by było po prostu, żeby mimo tego, że możemy mieć jakieś uwagi co do samego programu, czy prowadzenia szkoły i tak dalej, żeby dziecko po prostu nawiązało tam dużo kontaktów społecznych i żeby przeszło ten czas jak najbardziej tak swobodnie. Więc warto też pomyśleć o sobie, kiedy się jest rodzicem. Czy macie do mnie jakieś pytania na ten temat? Bardzo chętnie odpowiem, czekam. Proszę coś zapiszcie. Mhm. Jeśli nie macie pytań, to na dzisiaj będę kończyć. Oczywiście zawsze pytania można jeszcze zapisać pod live'em, to z przyjemnością potem przejrzę i odpowiem. Jeśli macie dzieci w wieku szkolnym, to zwróćcie na nie szczególną uwagę, czyli po prostu radzę, żeby mieć na nie oko.
Żeby po prostu jak najszczęśliwiej i jak najspokojniej dzieci przeszły ten czas i weszły w tą rzeczywistość szkolną. Wbrew pozorom chcę powiedzieć, że dzieci mają nieprawdopodobnie duże zdolności adaptacyjne i naprawdę potrafią sobie poradzić z wieloma rzeczami, z którymi my dorośli moglibyśmy mieć problem. Więc to jest taka dobra wiadomość, żeby po prostu dzieci, żeby się też tym tak za bardzo nie martwić na zapas. Widzę, że jest pytanie od Beaty. Czyli ewidentnie teraz jest to najlepszy czas, aby zadbać o dziecko i tak naprawdę też o siebie. Tak, jak najbardziej. Szczególnie o dziecko szkolne, <laughs> chciałam powiedzieć, bo dzieci przedszkolne jednak mają dosyć dużo w czasie dnia zajęć takich zabawowych, gdzie są różnego rodzaju gry i interakcje takie społeczne, grupowe. Nie są tak skupione na swoim indywidualnym toku uczenia się, pochłaniania wiedzy. Tak, bardziej stwierdzenie, tak? <clears throat> Oczywiście uważam, że o siebie i o dziecko należy dbać cały czas, ale ten czas jest akurat taki specyficzny, dużej zmiany wejścia ponownie w system szkolny, więc żeby to tak przeszło spokojnie, beznapięciowo, delikatnie, to większa uwaga na ten układ społeczny, na rozwinięcie tego układu społecznego u dziecka jak najbardziej. Jeśli nie macie więcej pytań, to bardzo Wam dziękuję. Jeśli Wam przyjdą jakieś do głowy, to zapraszam, żeby je zapisać pod live'em, który będzie wisiał stale na stronie szkoły, na fanpage'u szkoły i będzie można do tego wrócić. Bardzo Wam dziękuję.